Cześć, witam Was serdecznie w niedzielny poranek. Dzisiaj taki odcinek nietypowy związany z moim YouTube'em, z moim kanałem i z Clash Royale. To będą takie ciekawostki, można powiedzieć. Więc zobaczmy, co w dzisiejszym odcinku. Jeżeli nie chcecie czegoś przegapić, to powiem Wam, że będą kolejna porcja fanartów. Będzie oczywiście Clash, <laughs> Clan Chest. Zobaczycie, w ilu graczy można zrobić Clan Chesta. Oraz y, otwarcie skrzyni turniejowej dwa tysiące kart Husaria Polska Party, co był turniej. Nieczęsto się widuje otwarcie takich skrzyń w Polsce, więc zobaczymy. Zapraszam. Jeżeli Wam się spodobają takie materiały, y, zostawcie łapkę, y, komentarz albo zaproponujcie troszeczkę inną formułę. No więc lecimy z odcinkiem. Mamy kolejną porcję fanartów, mamy loga. Dziękuję, Olaf Szajrych przysłał mi tego pięknego loga, dziękuję. Oczywiście jest logo, mój napis P O W P, piękny log. Dziękuję serdecznie. Zrobię o tym w ogóle o fanartach też oddzielny odcinek, oddzielny dział na moim fanpage'u i wszystkie fanarty tam będą umieszczone. Kolejnego fanarta balon dostałem na mojego e-maila. Niestety nie był podpisany imieniem i nazwiskiem. Mogę tylko powiedzieć Kaj, Col, Kubi. I tak był początek maila. Jeżeli mnie oglądasz, wyślij maila do mnie z imieniem i nazwiskiem, żebym miał zapisane na przyszłość, jak się nazywasz, chociaż nawet tylko imię. Dobra, lecimy dalej. Jak myślicie, w ile osób można zrobić Clan Chesta? Oto jest odpowiedź. Można zrobić we dwóch Clan Chesta. Koledzy naprawdę się postarali. Z tego co pisałem, spadali tylko maksymalnie jedną arenkę. Dużo czasu im to zajęło. Siedzieli w oddzielnym klanie, teraz poszli sobie do innego, bo napisali, napisał mi tu kolega, że jest to naprawdę bardzo czasochłonne. Często się spotykało, często spotykali graczy, którzy też spadali z pucharkami, więc często na trzy koronki wygrywali. Gratuluję w ogóle zachęci za, można powiedzieć, to jest aktualnie rekord Polski, jeżeli chodzi o ilość graczy, w ilu można zrobić Clan Chesta. Czekam na gracza, który w pojedynkę zrobi Clan Chesta w trzy dni. Będzie fajnie, jest zabawa, czekam na Was. Zobaczymy. A ja jeszcze pokażę profile Kewu oczywiście i Łozo. Serdecznie pozdrawiam, gratuluję Wam, <laughs> że Wam się w ogóle chciało we dwóch wbić Clan Chesta. Naprawdę niemałe osiągnięcie, więc serdecznie pozdrawiam. No i teraz na koniec sobie zobaczymy otwarcie skrzyni Husaria Polska Party. Wygrał ją Barbarzyńca. Troszeczkę słaba jakość nagrania, więc za to przepraszam. Barbarzyńca się starał, naprawdę, uwierzcie mi, na tyle ile może. Zobaczmy, jak wygląda jego skrzynia turniejowa. dwa tysiące kart. Nieczęsto oglądamy w Polsce takie skrzynie. A więc lecimy ze skrzynią. No i zobaczmy. Golda czternaście tysięcy, ładnie bomber, tutaj malutko.
Jedna wiedźma. Na razie się rozkręcamy powolutku. Goblin Hunt osiemnaście, dwie Goblin Barrel, dwa, dwa bowlery, barbarzyńców już sto siedemdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt Ice Spiritów, dwieście trzydzieści jeden mortarów, Tombstone trzydzieści pięć, Elixir Collector, Fire Spirity dwieście dziewięćdziesiąt sześć, Mega Minion czterdzieści dziewięć, no i co tu jeszcze nas czeka? Dart Gobliny czterdzieści dziewięć, Rage pięć i osiemset dwa miniony. No troszeczkę słabo, szkoda. W takiej, w takiej skrzyni powinno być gwarantowane chociaż, gwarantowana chociaż jedna legenda. No przykro, Supercell się nie postarał. Dobra, to tyle, to takie mam nadzieję raz w tygodniu sobie takiego shorta zrobimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli macie jakieś pomysły, macie jakieś rekordy, piszcie do mnie w komentarzach na fanpage'u, a będę zbierał materiały i nagrywał. Do zobaczenia, miłej niedzieli.